Cześć, witajcie, z tej strony Gazimierz, witajcie w kolejnym odcinku z Rolniczych Przygód na Osinie z gry Farming Simulator dziewiętnaście. No i dzisiaj, tak jak mówiłem, poza odcinkiem yy, zebrałem resztę bawełny i sprzedałem belki, pozwoziłem belki, a dzisiaj przyszła pora na to, aby wytestować ostatni nowy nabytek, czyli które już więcej nowych nabytków na Osinie nie będzie. Także jedziemy sobie na talerzowanie naszym wielkim, olbrzymim wręcz y, nabytkiem. Y, ten odcinek jakiś długi nie będzie, tak myślę piętnaście minut, nawet może dziesięć, zobaczymy jak będzie się tym talerzować. Y, no i kolejny, że tak powiem, że tak ostatni, jeden z ostatnich odcinków tutaj. Dobra, robimy sobie tak, rozkładanie. Kurde, to jest potężny zestaw jednak. Nie, no takim zestawem to ja będę mógł robić, wam powiem. Trochę jebitne to jest, no ale... John Deere chyba będzie sobie dawał radę. No koni ma odpowiednią ilość pod to, także na luzie. I że tak powiem, daje radę. Także tak się prezentuje nasz nowy nabyteczek, czyli nasz John Deere osiem R czterysta dziesięć z talerzówką od Horsa dziewięciometrową. Także możecie sami napisać, jak to wygląda. Moim zdaniem zestaw miodzio. Także taki ostatni nabytek, jaki tutaj na Osinie jest i będzie. Więcej nabytków nowych nie będzie, bo to wiadomo, koniec serii, te sprawy pomału. Ale już trzeba dzisiaj wytestować nabytek, jak to mówią. Trzeba zrobić odcinek. Znaczy oczywiście ja poza odcinkiem, jeżeli dzisiaj czegoś tutaj nie zrobimy, to poza odcinkiem wszystkie pola te, które mieliśmy, to ja wytalerzuję, także no, na spokojnie. W następnym odcinku, yy, w następnym, o, o ciężko ma pod górę, halo. Wyjedzie czy nie wyjedzie? Napędy się włączyły, kopie się, boksuje, ale daje radę. No tu jest jebitna ta góra, no. Także no i może mieć problem, ale no powinien wyjechać. I co, wyjechał? Wyjechał. Co jak co, ale John Deere taki chyba już powinien sobie radzić z górkami takimi. Eee, w następnym odcinku będziemy robić jeszcze jedną akcję, której dawno nie było. No i później dwa odcinki i zakończenie serii oficjalne, także <laughs> coraz bliżej naprawdę końca. Mm.
Ogólnie tu jest plus tej ciąganej talerzówki, że nie trzeba stawać na poprzeczniakach, tylko dookoła sobie będziemy talerzować. No tutaj trzeba uważać, bo słupy, że tak powiem, na tym polu, no ale na luzie. Że tak powiem, talerzówka jest o wiele trochę większa od headeru. O, tam jakiś omijak został, to tam sobie cofnę, pozwolicie. Dobra, jedziemy. I tu już siedemnaście będzie set z górki, nawet myślę więcej pójdzie, zobaczymy. Ogólnie tak jak mówię, nagrywam ten odcinek, tak jak mówiłem, nagrywam ten odcinek od razu po, po tamtym z bawełny, tylko mówię, tam sobie dokończyłem zbieranie tej bawełny i pozbierałem belki, wywiozłem, sprzedałem to, więc trochę na koncie przyszło pieniędzy. Jeszcze też poza odcinkiem będę chciał tutaj powywozić resztę zbóż, z silosów, także no. Znaczy w tych, co w binach są, to bo tam po stodołach co są porozgarniane, nie będę tego wywoził, także no. Ale widzę, że John Deere naprawdę daje sobie radę z tym zestawem. Tylko że no pod góry ma problem i to mnie niepokoi trochę. Szczególnie pod to wielką górę, no ale co się dziwić, no trochę zapotrzebowania mocy ma ten, ta, ta, ma ta talerzówka. Także no. Ogólnie jakby kogoś interesowało, ile godzin mamy na Osinie, mamy na Osinie przegrane sto pięćdziesiąt dwie godziny na chwilę obecną, a będzie jeszcze więcej, wiadomo, bo że jak się coś robi, to ten czas leci, no nie? I, i te godziny się jakoś wbijają tutaj. No ale ładnie się prezentuje John Deere. Dobra. Także takie to talerzowańsko dzisiaj. Ogólnie wygadałem się na tamtym odcinku i tak tematów nie mam żadnych ciekawych. I dlatego mówię, że żeby nie zanudzać, to zrobimy sobie piętnaście minut odcinka tego z talerzowania, nie więcej, no bo trochę, trochę bez sensu taki monolog robić z yy, jednej pracy, no nie? Ale patrzcie, ile już żeśmy pola zrobili, można powiedzieć, że dosyć dużą ilość. No tam się obawiam tych słupów, co teraz będą, ale na razie na spokojnie. Pytanie, czy John Deere podjedzie. Przed chwilą podjechał niby.
No i teraz też powinien sobie poradzić z tą górką, tylko wiadomo, wolniej będzie. O, już czuć, już czuć, że się ma ciężko. No jest ta góra, jest, no ma co robić, no. Prędkość spada do dziesięciu. I tu by się przydał mod na skrzynię, przydałby się mod na skrzynię biegów jednak. Bo byśmy sobie zredukowali, by wciągnął to na luzie. A tak to się poci i kata dostaje takiego, także no. Zanim życie to ten słup zahaczę. Wątpię, że on ma, ma, że on nie ma kolizji. No, wiedziałem, ale żem przyjebał nowym nabytkiem. O kurde. Wiecie co, my sobie byśmy, bym sobie zrobił teraz tak, żeby koło tych słupów raz przejechać, aby tylko. To sobie zrobimy tak. I tutaj zrobimy zawijasa, zawijaj, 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 zawijaj z to talerzówko, dobrze. I zrobimy sobie tego, tego. Żeby, koło, żeby się nie męczyć z tymi słupami, o to chodzi, że, bo wiecie jak to jest, słupów nawalą na polu, że te słupy kolizje mają, to później jakimś większym zestawem jest problem cokolwiek robić. Dobra, tu już można zawijasa robić. To już chyba naraz wejdzie. Powinno w sumie naraz. No, można powiedzieć, że weszło naraz. Tam nie będę tych poprawił, tych drobnych mijaczków koło słupa, bo to nie ma sensu. Dobra. I w sumie jak tak ustawiam, że jeszcze dwa przejazdy będzie połowa pola, no nie? Nawet jeden przejazd. Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. Ale dosyć sprawnie się robi taką robotkę takim zestawem i to tak naprawdę ludziska. Może jest spoczko. Hmm. My sobie w tym myślę, tak właśnie zrobimy te dwa przejazdy, żeby nie robić, mówię, monologu jakiegoś długiego. Czekajcie, ja sobie wyskoczę i miniaturkę zrobię dla was. Albo wiecie, tam sobie z drugiej strony zrobimy. Jak będziemy zjeżdżać, bo mi się wydaje, że ładnie będzie wyglądało. Nie no, może połowy pola? Chociaż czy ja wiem, czy nie będzie połowy pola po tym przejeździe teraz. Zaraz zobaczymy. Zrobimy sobie jeszcze, tak mówię, dwa przejazdy i będziemy sobie kończyć.
Czyli dosyć sprawnie, tak? Dosyć fajnie to idzie. Skoczyłbym najchętniej na tym, na to tutaj trzcinę cukrową. Ale to sobie poza odcinkiem tu porobię, bo to poplon taki z trzciny urósł. Także no też będzie fajnie to zatalerzować, myślę. Na razie trzeba skończyć to pole. No nie wiem, ile tak powiem szczerze nam zajmie, ile mi zajmie całość tego, żeby zrobić wszystkie te pola. No, pewnie z godzinkę obstawiam, że wszystko zajmie, ale dzisiaj tego na pewno nie będę ogarniał, bo jeszcze tam... No jeszcze Boćkowo muszę ogarnąć, ale to sobie siądę w weekend, bo odcinek w niedzielę z Boćkowej, a także no na luzie. Dam radę. Trzeba sianie dokończyć, a tam raptem chyba dwa, dwa lub trzy pola zostało do zasiania. No i dokończyć to dużo, to także no trochę dużo tego jest, ale na spokojnie. No tak to jest, jak się gra na sezon. Ale myślę, że jak się kupi po, na Boćkowej po żniwach siewnik nowy, to już może i ciąg, znaczy najpierw to nowy kom, ciągnik, to może się kupi siewnik jakiś do niego większy niż ten Poznaniak, bo tym Poznaniakiem, no tak nie, nie oszukujmy się, no trochę jest maniany i... Dobra, i sobie tak wykręcimy. Ale ja mówię, myślę, że po Osinie jaka będzie seria, to będziecie naprawdę z niej zadowoleni, bo maszynki są miodzio, że tak powiem, dobierane. Ale będzie jeszcze jeden projekt robiony na pewnej innej mapie, tylko muszę gospo zbudować, ale to tam trochę na, no, na nowszych maszynkach już. Chociaż sześćdziesiątki nie będzie mogło zabraknąć, ale no, dowiecie się wszystkiego w swoim czasie. Nie będę niczego spoilerował, bo to tak nie wypada spoilerować. Po prostu wszystkiego w swoim czasie się dowiecie. Dobra, wyjedziemy sobie pod górę, wyjedziemy sobie tutaj w ten i będziemy kończyć. E, w sumie powiem wam, że w dwadzieścia minut na spokojnie to pole bym się wyrobił zrobić, także, ale nie chcę, mówię, monologu robić. W sumie zobaczymy, ile zostanie, na ile przejazdów zostanie ten przejazd, jak zrobimy. Tutaj. Ile przejazdów nam, przejazdów nam zostanie.
Nie no, nie będę dzisiaj tego robił na odcinku, bo nie chcę monologów robić. Mówię co, ludziska, myślę, żeby dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, mówię, dzisiaj taki krótszy odcinek. Yy, bo nie chcę, mówię, monologów robić, także co, ja wam dziękuję, jeżeli wam się spodobało, łapka w górę, komentarz, no i co, do następnego, trzymajcie się, cześć, bajo!